I się zaczęło. Liście lecą na potęgę. W tym odcinku opowiem, jak to zrobić, żeby przy liściach się nie narobić i jak zagospodarować liście w naszym ogrodzie. Będzie też o tym, jak szybciej uzyskać ziemię liściową. To co? Zaczynamy! Grabie można zostawić. Zapewne każdy z nas ma idealny odkurzacz do liści. Tak, to właśnie kosiarka. Ona wykona za nas całą robotę. Wystarczy tylko przejechać po trawniku i jeszcze rozdrobni nam liście. Z tymi porządkami, jeżeli chodzi o trawnik, wcale nie trzeba się śpieszyć. Jak kilka tygodni liście poleżą na trawniku, żadnych szkód w darni nie będzie. Chodzi tylko o to, żeby usunąć je przed zimą. O ile roślina nie chorowała, można liście zostawić na rabatach, na które spadły. Ja tak robię i po zimie nie ma po nich śladu. Mi w pozbyciu się liści pomaga barwinek. Ta niewielka roślina, gdy tylko poczuje wiosnę, zakryje to, co z nich zostało, a ja mam mniej pracy. Liście zostawiam na rabatach, bo pod nimi toczy się życie, tworzy się próchnica. Żeby liście nie odleciały, można przysypać je korą, kompostem, czyli tym, o co zazwyczaj uzupełniamy naszą rabatę. A w bezśnieżne zimy to właśnie liście stanowią dodatkową warstwę ochronną dla naszych wieloletnich roślin. Liście, a właściwie to, co z nich zostanie, to świetny starter dla nowych rabat. Taka okrywa wzbogaci ziemię w próchnicę. Liście to darmowa pierwsza ściółka. Ziemia nigdy nie powinna być goła, bez przykrycia wysycha i jest w niej niewiele życia mikroorganizmów, a ich tak bardzo potrzebujemy. Jedyne miejsce, z którego tak na bieżąco usuwam liście, to miejsca, po których się poruszam. Taras, podjazdy, chodniki, ścieżki. Mokre, gnijące liście stają się śliskie i nie trudno o upadek. I tutaj uwaga, w przypadku liści jest tak samo jak ze śniegiem. Mamy dokładnie takie same obowiązki. No dobra, ale mamy pełny kosz. To co z tymi liśćmi zrobić? Możemy je wrzucić do kompostownika, sprawa załatwiona. Ale można też z nich zrobić ziemię liściową. Jest to bardzo proste. Do ciemnego worka wkładamy rozdrobnione liście przez kosiarkę. Dodajemy wodę, potem worek zawiązujemy, robimy kilka dziur na dole worka i możemy go schować, na przykład za domkiem narzędziowym. Ale nie, nie możemy o nim zapomnieć, bo raz na jakiś czas tym workiem musimy potrząsnąć, otworzyć go, przewietrzyć całość, dodać wody. Ziemia będzie gotowa po roku, dwóch. Trochę długo, prawda? Dobra, ale ten czas to można tak właściwie jeszcze skrócić. Do naszego worka dodajemy obornik granulowany. Może to być też kompost, można dodać zwykłej ziemi albo niewielką ilość trawy. Pomaga też bezpośredni dostęp do gleby, czyli zamiast worka można użyć osobnego kompostownika, może być to też skrzynka.
Ważne, żeby był dostęp do powietrza, ale żeby liście były przykryte, na przykład agrowłókniną. Im częściej mieszamy, im częściej zraszamy, tym cały proces przebiegnie szybciej. Pamiętajcie, trzeba unikać liści takich jak kasztanowca, to ze względu na dużą szansę na wystąpienie szkodników. Liści roślin zimozielonych. Takie mają dłuższy czas rozkładu, podobnie jak liście dębu czy orzecha włoskiego. Jak widzicie, jest wiele sposobów na wykorzystanie liści w naszym ogrodzie. Szkoda wyrzucać tak cenny materiał. Ziemia liściowa jest idealna pod wysiew. Będę wdzięczna za kliknięcie w subskrypcję i łapkę w górze, jeżeli oczywiście podoba Wam się to, co przygotowałam. A po więcej porad zapraszam już niebawem. Do zobaczenia!